Taka muzyka podobno porywa do tańca jeszcze bardziej niż na zwykłej zabawie.
Jest to muzyka łemkowska, ukraińska. Również nieraz śpiewamy w języku jugosłowiańskim, bo na tą, na tę imprezę, na małanki przychodzą nie tylko ludzie, którzy znają tą kulturę, Łemkowie, Ukraińcy, tylko przychodzą również znajomi, sąsiedzi, Polacy.
A muzyka niewątpliwie łączy wszystkich bez względu na pochodzenie.
Zostaliśmy zaproszeni przez znajomych z Gromadki na zabawę karnawałową. Przyjechaliśmy z Wrocławia i przychodzimy do pięknie udekorowanej sali. Jest dwa tysiące trzynasty rok, jest Sylwester, więc jesteśmy szczęśliwi, bo Sylwestra spędzaliśmy całkiem niedawno w Kowarach i mamy okazję spędzać go po raz drugi w tym roku.
Ja akurat jestem tego obrządku i dlatego to są moje takie znane piosenki, które bardzo lubię i słucham. Uczyli mnie moi rodzice tych piosenek, ja swoich, swoje dzieci uczy, uczę tych, sam też umiem. I dlatego to po prostu wchodzę to, bo to jest nasz rodzinny język moich rodziców.
Jest to szczególny dzień, kiedy corocznie, dwa tygodnie po Sylwestrze, mniejszość narodowa ukraińska i łemkowska organizuje właśnie Małankę. Małanka jest dość specyficzną uroczystością, bo jest to karnawał, a zarazem w obrządku wschodnim jest to Nowy Rok. Dlatego możemy uważać, iż Małanka w wydaniu właśnie w Gromadce jest niejako produktem narodowym.
W Gromadce na Małance bawiono się już po raz trzydziesty. Pierwsza Małanka odbyła się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku.
Najpiękniejsze były te pierwsze, dlatego że cały przekrój pokoleń żyjących w gromadce narodowości ukraińskiej czy łemkowskiej, czy wszyscy byli tam. A pierwsza malanka to była, to była, to była super. To pisały gazety, że takiej malanki jeszcze nigdzie nie było.
Początkowe małanki były organizowane właściwie dla tej wspólnoty tutaj, miejscowej. Rokrocznie coraz więcej osób interesowało się tą imprezą, ponieważ bawiliśmy się wspaniale, było duże zainteresowanie. Kto w jednym roku przyjechał, w następnym roku ściągał następne towarzystwo.
Ci, którzy dzisiaj będą się bawić i bawili się do tej pory, to są mieszkańcy regionu i subregionu. Bardzo często zda- zdarzało się, iż przyjeżdżali z dalekiego Gorzowa, z Koszalina.
I tak było też tego roku. Na Małankę przyjechali goście z całego kraju. W sali Gminnego Ośrodka Kultury i Sportu w Gromadce bawiło się ponad dwieście osób. Małanka nigdy nie kończy się wcześniej niż o piątej, szóstej rano.
Życzę Wam miłej i wesołej zabawy. Wsio dobrego!